Cześć, w tym filmiku zaczynamy temat proporcje i zanim przejdziemy do zadania pierwszego ze strony pięćdziesiątej ósmej, to powiemy sobie, co to jest proporcja i jak ją rozwiązywać. Więc najpierw weźmy pod uwagę taki przykład, z którym mogliśmy się spotkać już w poprzednim temacie, czyli jakieś równanie, na przykład x przez pięć równa się siedem trzecich. No i w poprzednim temacie mogliśmy się wielokrotnie spotkać z takim równaniem i zastanówcie się, co wówczas robiliśmy. No najbardziej nam się tutaj nie podobają mianowniki, więc co możemy zrobić? No możemy pomnożyć przez liczbę, która będzie wspólnym mianownikiem dla nich i wówczas pozbędziemy się i jednego, i drugiego. Wspólny mianownik dla piątki i dla trójki to jest piętnaście i zobaczymy, co nam wyjdzie, jak pomnożymy przez piętnaście. Będzie tak, piętnaście razy to równa się piętnaście razy ten ułamek. Co możemy zrobić? Możemy sobie skrócić, bo to jest piętnaście pierwszych. Tu przez pięć, czyli zostaje jeden i trzy. I tu przez trzy zostanie jeden i pięć. I teraz napiszmy sobie to, co nam zostało. Czyli po lewej stronie mamy trzy razy x, no bo w mianownikach mamy jedynki, więc w ogóle nie muszę tego pisać. A po prawej stronie mamy pięć razy siedem. I dalej nie liczę, bo w sumie chodzi mi tylko o to, co nam tutaj wyszło. Popatrzcie, że trzy razy x, tu jest trójka, tu jest x. To razy to nam wyszło po lewej stronie, a po prawej pięć razy siedem. pięć razy siedem. Czyli oczywiście ja mogę robić tak, jak w poprzednim temacie, że mnożę sobie przez ten mianownik, ale widzę, że jeśli po jednej stronie mam jeden ułamek i po drugiej stronie mam jeden ułamek, to ja mogę od razu zrobić na krzyż, czyli to pomnożyć z tym, x razy trzy to jest to samo co trzy razy x, i to pomnożyć z tym, pięć razy siedem i pomiędzy znak równości, czyli to razy to równa się to razy to. Oczywiście na odwrót też to może być, bo to nie ma żadnej różnicy. I to właśnie nazywamy proporcją. Czyli jeśli po jednej stronie macie jeden ułamek, po drugiej stronie macie drugi ułamek i nic więcej, tam nie może być jeszcze e, za ułamkiem coś, albo dwa ułamki po jednej stronie i po drugiej na przykład też dwa, czy trzy, czy jeden. Musi być tak, że po jednej stronie jeden ułamek i po drugiej stronie jeden ułamek.
To, patrząc na ten poprzedni przykład, mogę to rozpisać w ten sposób, że będzie to razy to równa się to razy to. Czyli A razy D równa się B razy C. I to właśnie nazywamy proporcją i proporcję właśnie rozpisujemy w ten sposób. Popatrzcie sobie jeszcze raz na to i na to. Widzicie, że możecie sobie pomnożyć przez tą piętnastkę i wtedy Wam wyjdzie trzy razy x, czyli to razy to równa się pięć razy siedem, czyli to razy to. Po prostu mówimy, że na krzyż wtedy liczymy. No to teraz jak już to wiemy, to możemy przejść do zadań. Oczywiście każde zadanie możecie też robić tym sposobem z poprzedniej lekcji, czyli po prostu pomnożyć przez piętnaście. W tym przypadku pomnożyć przez wspólny mianownik. Więc przechodzimy do zadania pierwszego ze strony pięćdziesiątej ósmej. No i tu mam bardzo podobny przykład w podpunkcie A, z tym, że zobaczcie, dlaczego opłaca się wiedzieć, jak tą proporcję rozpisywać, że na krzyż. No bo tutaj już byście mieli problem, bo jeden mianownik to jest x, a drugi jest siedem. No to tu nie macie konkretnej liczby, więc byście nie wiedzieli, przez co macie pomnożyć. Tak jak w tym poprzednim przykładzie, bo tam mieliście mianowniki trzy i pięć, no to spoko. Wspólny mianownik piętnaście, mnożymy i jest ok. Natomiast tutaj widzicie, że jest ten x, więc bardzo nam się przydała tamta wiedza, bo teraz wiemy, że możemy po prostu zrobić na krzyż. Jest jeden ułamek po jednej stronie, jeden ułamek po drugiej stronie, więc robimy na krzyż, czyli już sobie to zaznaczymy, to razy to, czyli trzy razy siedem równa się to razy to, x razy pięć. trzy razy siedem to jest dwadzieścia jeden i równa się x razy pięć, to lepiej zapisać pięć x. I teraz chcemy obliczyć oczywiście x, więc musimy się pozbyć piątki. Piątka jest przyczepiona do x mnożeniem, czyli zadziałamy działaniem przeciwnym, czyli dzieleniem. Albo sobie tłumaczycie, że po prostu pięć ciastek kosztuje dwadzieścia jeden złotych. Ile kosztuje jedno ciastko? No wystarczy podzielić przez pięć. No to dzielimy, czyli mamy dwadzieścia jeden przez pięć, a tutaj nam zostaje po prostu x. No i teraz tylko martwimy się o to, jak to zapisze, zapisać w najprostszej postaci, bo tak naprawdę wynik już mamy. dwadzieścia jeden piątych, czyli cztery całe i jedna piąta. I koniec tego przykładu. Kolejny. No i znowu, trudno by było tym sposobem z poprzedniej lekcji, bo tutaj jest mianownik trzy i pół, tutaj jest mianownik y. Zresztą nawet ten trzy i pół jest bardzo brzydkim mianownikiem. Więc tu widzicie, żebyście mieli problem, ale na szczęście my już sobie wiedzieliśmy, jak postępować w przypadku proporcji, czyli kiedy mamy jeden ułamek po jednej stronie znaku równości i drugi ułamek po drugiej stronie znaku równości. Czyli robimy na krzyż to razy to, czyli osiem razy y równa się to razy to.
trzy i pół razy cztery. osiem razy y to osiem y równa się trzy i pół razy cztery, czyli trzy i pół razy dwa to jest siedem i jeszcze razy dwa to będzie czternaście. I teraz chcemy obliczyć y. Y jest przyczepiony do ósemki znakiem mnożenia, więc musimy zadziałać dzieleniem, żeby się tej ósemki pozbyć. Czyli y równa się czternaście ósmych. No i teraz doprowadzamy to do najprostszej postaci. Możemy sobie skrócić czternaście i osiem na dwa, czyli będzie siedem i cztery. I jeszcze musimy wyciągnąć całości, czyli jedna cała i trzy czwarte. Podpunkt C, czyli postępujemy dokładnie tak samo. Mamy proporcje, czyli to razy to, pięć razy dziesięć równa się to razy to. I teraz tak, sześć razy jeden dodać t, ale no mnożymy cały ten mianownik przez przecież cały licznik, a nie, nie może być przez kawałek licznika, a jeżeli przez cały licznik, to nie mogę zapisać po prostu tak, bo tutaj pomnożyłam szóstkę tylko z jedynką, czyli z kawałkiem licznika, więc tutaj musi się pojawić nawias. No bo ten licznik jest tutaj złożony z dwóch elementów, czyli musimy zaznaczyć, że mnożymy cały ten mianownik przez cały ten licznik, czyli zapisujemy na pewno w nawiasie, jeżeli macie kilka elementów. No i liczymy. pięć razy dziesięć to mamy pięćdziesiąt, no a tutaj mamy szóstkę przed nawiasem, czyli muszę wymnożyć. sześć razy jeden to jest sześć i sześć razy plus t to będzie plus sześć t. Niewiadome na jedną, wiadome na drugą, czyli może, żeby było szybciej, to ja po prostu sobie przeniosę tą szóstkę na lewą stronę, czyli mam pięćdziesiąt i teraz szóstka była na plusie, czyli jeżeli chcę przerzucić na drugą stronę, to muszę zmienić znak. pięćdziesiąt odjąć sześć to mamy czterdzieści cztery, równa się sześć t. I teraz chcemy obliczyć t, czyli musimy się pozbyć szóstki. Szóstka jest przyczepiona do t mnożeniem, więc muszę zadziałać dzieleniem. Dzielę przez sześć. czterdzieści cztery przez sześć równa się t. I teraz tylko doprowadzamy do najprostszej postaci. czterdzieści cztery i sześć możemy podzielić przez dwa, więc czterdzieści cztery na dwa to jest dwadzieścia dwa, a sześć podzielone przez dwa to jest trzy. I wyciągamy całości. dwadzieścia dwie trzecie, czyli to będzie siedem całych i jedna trzecia. Podpunkt D, dokładnie to samo, czyli na krzyż jeden razy osiem równa się Z odjąć jeden, cały ten mianownik, razy ten licznik. jeden razy osiem to mamy osiem. No i tutaj, jeżeli myli Wam to, że ta liczba, przez którą mnożymy nawias, jest z tyłu, to możemy skorzystać z tego, że mnożenie jest przemienne i po prostu zmienić tutaj kolejność. I teraz dopiero sobie to wymnożyć. sześć i pół razy z to jest sześć i pół z i sześć i pół razy minus jeden, plus minusem daje minus, sześć i pół razy jeden, sześć i pół. Niewiadome na jedną, wiadome na drugą, czyli przerzucimy sobie minus sześć i pół na lewą stronę i już będziemy mieli porządek. Ósemka zostaje po swojej stronie, czyli bez zmian. Minus sześć i pół przechodzi na drugą stronę, czyli musimy zmienić znak. No i sześć i pół z zostaje. osiem dodać sześć i pół to jest czternaście i pół. No i teraz co tutaj zrobić? Jeżeli widzicie, że w jednej i w drugiej liczbie jest przecinek, a nie podobają Wam się te liczby, wiecie, że nie będziecie wiedzieli, jak dalej postąpić, no to po prostu na tym etapie się pozbądźcie tych minusów. Pamiętajcie, że jak mnożymy przez dziesięć, sto, tysiąc, to przesuwamy przecinek, e, przesuwamy po prostu przecinek. Więc wykorzystajcie to, skoro wiemy, że przecież mnożymy, możemy sobie mnożyć równanie przez co chcemy, czy tam dzielić, no to zróbmy to. Czyli w tym momencie po prostu pomnóżcie sobie obie strony przez dziesięć i zobaczcie, że wtedy Wam wyjdzie sto czterdzieści pięć i równa się sześćdziesiąt pięć zet. No i dużo lepiej już to wygląda. I liczymy dalej. Chcemy obliczyć z, czyli przeszkadza nam sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć jest przyczepione do z mnożeniem, czyli zadziałamy dzieleniem. Czyli sto czterdzieści pięć sześćdziesiątych piątych i równa się z. I teraz albo najpierw wyciągamy całości, albo najpierw skracamy. Może ja najpierw wyciągnę całości. Czyli ile sześćdziesiątek piątek zmieści się w stu czterdziestu pięciu? Zmieszczą się dwie sześćdziesiątki piątki i to wtedy będzie sto trzydzieści, czyli jeszcze zostanie piętnaście. I oczywiście jeszcze muszę skrócić, mogę skrócić przez pięć, czyli dwie całe i piętnaście podzielić przez pięć to jest trzy, a sześćdziesiąt pięć podzielić przez pięć to trzynaście. I to jest mój wynik. Podpunkt E. Znowu mamy jeden ułamek po jednej stronie, jeden ułamek po drugiej stronie, czyli mamy do czynienia z proporcją, więc na krzyż. To razy to, czyli dwa p odjąć pięć całe, czyli cały ten licznik razy mianownik i równa się trzy razy cztery.
Znowu, jeśli to Was myli, to zmieńcie sobie kolejność, czyli pięć razy dwa p odjąć pięć i równa się trzy razy cztery, czyli dwanaście. I wymnażamy. pięć razy dwa p to będzie dziesięć p i pięć razy minus pięć to będzie minus dwadzieścia pięć. Niewiadome na jedną, wiadome na drugą, czyli minus dwadzieścia pięć przerzucimy sobie na prawą stronę, ze zmianą znaku oczywiście. dziesięć p zostaje po swojej stronie, dwanaście zostaje i minus dwadzieścia pięć zmienia stronę, czyli zmienia znak. dziesięć p równa się dwanaście dodać dwadzieścia pięć to mamy trzydzieści siedem. dziesięć pomarańczy kosztuje trzydzieści siedem złotych. Żeby obliczyć, ile kosztuje jedna, to dzielimy przez dziesięć, czyli P równa się, no i tu możecie po prostu napisać trzy siedemdziesiątych, no bo wiemy, że jeżeli dzielimy przez dziesięć, to tak naprawdę przesuwamy tylko przecinek o jedno miejsce w lewą stronę. Natomiast oczywiście możecie zrobić tak, że trzydzieści siedem podzielić przez dziesięć i tutaj sobie wyciągnąć całości. Na jedno wyjdzie. I ostatni podpunkt tego zadania to razy to, dziesięć razy cały ten mianownik, on jest złożony z dwóch elementów, czyli muszę zrobić nawias i równa się półtora razy osiem. I wymnażamy dziesięć razy dziewięć, dziewięćdziesiąt i dziesięć razy minus trzy plus minusem minus, dziesięć razy trzy to jest trzydzieści i dopisujemy sobie n i równa się półtora razy osiem, możecie zrobić sobie pisemnie, jeśli nie wiecie. jeden razy osiem to jest osiem, a pół razy osiem, czyli pół ósemki to jest cztery, czyli to po prostu wyjdzie dwanaście. Niewiadome na jedną, wiadome na drugą, czyli minus trzydzieści n zostaje po swojej stronie, dwunastka zostaje, czyli tutaj nic się nie, nie dzieje, natomiast tą plus dziewięćdziesiątkę przerzucamy na prawą stronę, czyli muszę zmienić znak. Czyli minus trzydzieści n równa się dwanaście odjąć dziewięćdziesiąt, czyli mam dwanaście złotych, dług dziewięćdziesiąt złotych, no to jak oddam to, co mam, to jeszcze zostanie mi dług siedemdziesiąt osiem złotych. No i teraz znowu chcę obliczyć n, czyli chcę, żeby zostało tutaj tylko n. Przeszkadza mi minus trzydzieści, która jest przyczepiona do n mnożeniem, czyli muszę zadziałać dzieleniem, żeby się jej pozbyć. Dzielę przez minus trzydzieści, czyli po tej stronie zostaje n, a po drugiej minus siedemdziesiąt osiem przez minus trzydzieści i zaraz będziemy się martwili o to, żeby to jakoś ładnie zapisać. Minus z minusem daje plus, czyli znakiem już się nie przejmuję. I zostaje mi siedemdziesiąt osiem przez trzydzieści. No to co, wyciągnijmy sobie najpierw całości. Ile trzydziestych zmieści się w siedemdziesięciu ośmiu, to dwie całości. Dwie trzydziestki to jest sześćdziesiąt, czyli jeszcze zostaje osiemnaście trzydziestych.
No i jeszcze musimy skrócić, czyli dwie całe i osiemnaście i trzydzieści podzielimy przez dwa, osiemnaście podzielić przez dwa to jest dziewięć, trzydzieści podzielić przez dwa to jest piętnaście i widzę, że jeszcze to mogę skrócić, teraz mogę przez trzy jeszcze, czyli dwie całości sobie zostawiam, dziewięć podzielić przez trzy to jest trzy, piętnaście podzielić przez trzy to jest pięć. No i na tym się kończy zadanie pierwsze. Przechodzimy do zadania drugiego i tutaj też rozwiąż równania i będziemy stosowali dokładnie tę samą metodę, co w zadaniu pierwszym. Mamy oczywiście tutaj też do czynienia z proporcjami, bo mamy jeden ułamek po jednej stronie znaku równa się i jeden ułamek po drugiej stronie znaku równa się. Więc yy, sami zobaczcie, że tutaj by było ciężko pomnożyć przez wspólny mianownik, bo zobaczcie, jakie tutaj macie mianowniki. X i x odjąć jeden. Więc nie robiliście jeszcze takich rzeczy, żeby móc sobie z tym poradzić. Tym sposobem, co był omawiany na poprzedniej lekcji, czyli na równaniach. Natomiast skoro my już wiemy, jak działa proporcja, czyli że muszę pomnożyć na krzyż ten licznik z tym mianownikiem, ten, licz-, ten mianownik z tym licznikiem, no to wiemy, że bez problemu sobie poradzimy z rozwiązaniem tego równania. No to do dzieła. Czyli to razy to, czyli dwa razy cały ten mianownik, czyli nawias, i równa się to razy to, czyli x razy trzy. Wymnażamy. dwa razy x to jest dwa x i dwa razy minus jeden to jest minus dwa. Równa się x razy trzy to będzie trzy x. No i teraz nie wiadomo na jedną stronę, wiadomo na drugą, to może przeniosę sobie po prostu tą, te dwa x na prawą stronę. Czyli minus dwójka zostaje po tej stronie, czyli bez zmian, trzy x tak samo, a tutaj ta plus dwa x przechodzi na prawą stronę, czyli musi zmienić znak na minus dwa x. Czyli minus dwa równa się trzy x odjąć dwa x, trzy ciastka odjąć dwa ciastka to po prostu ciastko, czyli po prostu x. No i równanie, proporcja rozwiązana. Przechodzimy do podpunktu B, dokładnie tak samo, to razy to, czyli cztery razy x równa się to razy to, czyli x dodać jeden całe razy pięć. cztery razy x to cztery x, a tutaj jeśli myli Was to znowu, że piątka jest za tym nawiasem, to przenosimy, korzystamy z tego, że mnożenie jest przemienne i mogę sobie to przestawić. W lewą stronę przepisujemy, a po prawej to razy to. pięć razy x, pięć x, pięć razy plus jeden to jest plus pięć.
Niewiadome na jedną, wiadome na drugą, czyli może sobie przenieśmy to plus pięć x na lewą stronę, czyli cztery x zostaje po swojej stronie bez zmian, plus pięć x przenosimy z prawej strony na lewą, czyli musimy zmienić znak, no i plus piątka zostaje po swojej stronie. cztery x odjąć pięć x, czyli mamy cztery ciastka, dług pięć ciastek, no to jak oddam to, co mam, to mam jeszcze dług jedno ciastko. Tą jedynkę mogę pisać, nie muszę. No i teraz pamiętajcie o tym, że wy chcecie obliczyć x albo jednego x. Macie minus jednego x, czyli musicie się pozbyć tego minusa albo tej całej minus jedynki, jak wolicie. Minus jedynka jest przyczepiona do x mnożeniem, czyli zadziałamy dzieleniem, podzielimy przez minus jeden. Czyli tu zostanie x, a tutaj mamy pięć przez minus jeden. Piątka jest na plusie, jedynka jest na minusie, plus z minusem daje minus i pięć podzielić przez jeden to jest pięć. I koniec przykładu B. Podpunkt C, dokładnie tak samo, czyli to razy to, trzy razy cały ten mianownik, czyli robię nawias, równa się to razy to, więc pięć razy cały ten licznik, czyli też musi być tutaj nawias. I wymnażam. trzy razy dwa to jest sześć, trzy razy minus pięć x plus minusem daje minus, trzy razy pięć x to jest piętnaście x, równa się pięć razy dwa x to jest dziesięć x i pięć razy minus jeden to jest minus pięć. Pamiętajcie, że znak liczby znajduje się przed nią, czyli to jest minus jeden, to jest plus dwa x, to jest minus pięć x, to jest plus dwa, to jest plus trzy i to jest plus pięć. Nie wiadomo na jedną, wiadomo na drugą, czyli zostawmy tutaj minus piętnaście x i przerzućmy plus dziesięć x na lewą stronę, czyli zmieniamy znak. Równa się minus pięć x zostaje po swojej stronie, a plus szóstka zmienia stronę, czyli musi zmienić znak, czyli będzie minus sześć. Dług piętnaście ciastek i dług dziesięć ciastek to dług dwadzieścia pięć ciastek, a tutaj dług pięć złotych i dług sześć złotych to będzie dług jedenaście złotych. Chcemy obliczyć x, czyli musimy się pozbyć minus dwudziestki piątki, ona jest przyczepiona do x mnożeniem, więc muszę zadziałać dzieleniem. Dzielimy przez minus dwadzieścia pięć, czyli po lewej stronie zostaje x, a po prawej minus jedenaście przez minus dwadzieścia pięć. Minus z minusem daje plus, minus z minusem daje plus, nie muszę go pisać i zostaje jedenaście dwudziestych piątych. I tak, słuchajcie, zostawiamy, bo nic z tym już więcej nie zrobimy.
I przechodzimy do podpunktu D. To razy to. No to ja już sobie zmienię tutaj kolejność, no bo by było dwa x dodać jeden całe razy trzy, to zrobię na odwrót trzy razy całe dwa x dodać jeden i równa się to razy to. I tutaj też sobie zmienię, żeby była na początku liczba, a potem w nawiasie to, przez co mnożymy. I wymnażamy trzy razy dwa x to jest sześć x, trzy razy plus jeden to jest plus trzy, równa się dwa razy jeden to dwa i dwa razy minus dwa x to jest minus cztery x. Nie wiadome na jedno, wiadome na drugą. sześć x zostaje. Minus cztery x sobie tu przerzucimy, czyli będzie plus cztery x, równa się, dwójka zostaje i plus trójka przechodzi na prawą stronę, czyli będzie minus trzy. sześć x dodać cztery x to mamy dziesięć x i równa się dwa odjąć trzy, czyli mamy dwa złote, dług trzy złote. Jak oddamy to, co mamy, to jeszcze zostaje nam dług złotówka. Musimy obliczyć x, czyli pozbędziemy się dziesiątki. Dziesiątka jest przyczepiona do x mnożeniem, czyli znowu podzielimy. Dzielimy przez dziesięć, czyli zostanie x równa się minus jeden przez dziesięć. I tak jak najbardziej możecie zostawić. Podpunkt E. To razy to, no to już też sobie zmienię kolejność, czyli zrobię dwa razy to całe, czyli nawias i równa się to razy to, czyli trzy razy dwa x odjąć pięć. I znowu wymnażamy. dwa razy cztery dziesiąte x to jest osiem dziesiątych x, dwa razy minus jeden to jest minus dwa, równa się trzy razy dwa x, czyli sześć x i trzy razy minus pięć to jest minus piętnaście. Niewiadome na jedną, wiadome na drugą, czyli zostawmy tutaj osiem dziesiątych x i przerzućmy plus sześć x, czyli będzie tutaj minus sześć x i po prawej stronie zostaje minus piętnaście i tą minus dwójkę przerzucamy, czyli będzie plus dwa. I liczymy. osiem dziesiątych ciastka mamy, a jesteśmy dłużni sześć całych ciastek, to jak oddamy to, co mamy, to jeszcze długu nam zostanie pięć całych ciastek i dwie dziesiąte. A tutaj dług piętnaście złotych, mamy dwa złote, jak oddamy to, co mamy, to jeszcze zostaje nam dług trzynaście złotych. I znowu, jeżeli widzicie, że możecie mieć problem z tym ułamkiem, no to po prostu pomnóżcie sobie przez dziesięć, bo przecież możemy sobie mnożyć, możemy sobie dzielić.
razy dziesięć albo razy minus dziesięć, to od razu się pozbędziecie też minusa, bo minus z minusem da plus. Jak pomnożycie przez dziesięć, to mamy pięćdziesiąt dwa x równa się i tutaj minus minusem plus, trzynaście razy dziesięć sto trzydzieści. No i teraz dużo ładniej to wygląda. pięćdziesiąt dwa ciastka kosztują sto trzydzieści złotych. Co zrobić, żeby obliczyć, ile kosztuje jedno ciastko? No podzielić przez pięćdziesiąt dwa, czyli x równa się sto trzydzieści przez pięćdziesiąt dwa. Wyciągamy całości. Ile pięćdziesiątek dwójek zmieści się w stu trzydziestu? Zmieszczą się dwie całe i pięćdziesiąt dwa razy dwa to jest sto cztery, czyli zostanie nam dwadzieścia sześć pięćdziesiątych drugich. I jeszcze to musimy skrócić przez dwadzieścia sześć, czyli dwie całe i jedna druga. I ostatni podpunkt, znowu mnożymy to razy to. Znowu zmienię sobie kolejność, czyli dwa razy całe cztery dodać x kwadrat równa się i to razy to, czyli x razy całe dwa x odjąć jeden. Wymnażamy. dwa razy cztery to mamy osiem, dwa razy plus x kwadrat to jest plus dwa x kwadrat równa się x razy dwa x. Mogę sobie rozpisać x razy dwa x. Tu jest też mnożenie. Mnożenie jest przemienne, mogę sobie przestawiać, więc zrobię najpierw liczbę, potem literki. dwa razy x razy x to jest x kwadrat, czyli po prostu dwa x kwadrat. I x razy minus jeden plus minusem to jest minus, x razy jeden to jest x. Niewiadome na jedną, wiadome na drugą. To po prostu to przerzućmy sobie na stronę prawą. Czyli ósemka zostaje bez zmian, dwa x kwadrat zostaje, minus x zostaje, a ta plus dwa x kwadrat przechodzi na drugą stronę ze zmianą znaku. dwa x kwadrat minus dwa x kwadrat to nam się skraca i zostaje nam osiem równa się minus x. Pamiętajcie, że wy chcecie obliczyć x, a nie minus x, więc musicie się jeszcze pozbyć tego minusa. Więc możecie sobie napisać tutaj jedynkę, jeżeli to Wam coś ułatwi, i po prostu teraz pomnożyć albo podzielić przez minus jeden. osiem przez minus jeden, no a tu po prostu zostanie x. Plus minusem daje minus, osiem podzielić przez jeden to jest osiem i równa się x. I to na tyle, jeśli chodzi o pierwszą część tematu proporcje. W drugiej części omówimy sobie zadania tekstowe.